Hej, a z tej strony Alek, to jest ponownie Boris and the Dark Survival. Cały czas chcę powiedzieć Bendy and the Ink Machine, bo zawsze mówiłem Bendy and the Ink Machine, tak w zasadzie. Siedzę krzywo, może czas siedzieć prosto. Czekajcie, musiałem się wyprostować. Ok! Można lecieć dalej, więc zagłosowaliście w większości. Z tego co patrzyłem ostatnio tę ankietę pod tym filmem, sprawdzę jeszcze raz dla pewności. Zagłosowaliście, żebym przechodził runy po kolei. So, yo, 85% z was stwierdziło, że jednak nagrywam wszystko po kolei, 15% chce sam ending. Więc to jest bardzo prosta sytuacja, w której się znaleźliśmy. Lecimy po kolei. Tylko pytanie brzmi, czy na pewno to nie będzie trwało jakoś bardzo długo, skoro to jest losowo generowane. Bo nie wiem, losowo generowane są piętra po kolei. Nie wiem, na ile losowo generowane są rzeczy w szafkach. Slash te dzikie znajdźki, które mam do znalezienia. We will see. Postaram się jakoś to, nie wiem, może zacząć ciąć trochę między tymi, bo nie ma sensu, żebyście widzieli każdy z tych runów tutaj. W większości jest błąkanie się powoli, żeby przynajmniej, żeby przypadkiem nam nie zabrakło staminy, więc to jest błąd. O no! Okej, czyli zaczyna się robić ciężko. Zaczyna się robić ciężko. Kozak. Ostatnio dużo siedzę, grając samotnie w gry jakieś, które raczej nie nadają się do nagrywania. Znaczy nadają się, ale nie nadają się do nagrania w moim wykonaniu, więc gram w nie lonely. Dla własnej frajdy. W sensie, bo wiecie, są gry typu horror na przykład, w których nie trzeba być dobrym. To jest walking simulator pi razy drzwi, więc po prostu sobie idziesz, rozwiązujesz zagadki i tak dalej. A są gry, w których trzeba być mechanicznie dobrym i tak dalej. Trzeba być zdolnym dzieckiem, a ja zdolnym dzieckiem w takich grach zazwyczaj nie jestem. Znalazłem taśmę, okej, kozak. Więc jest dużo gier, w które po prostu pogrywam sam na własną rękę. Ale ich nie nagrywam. I zawsze przy takich grach, jeżeli są to jakieś gry intensywne, puszczam sobie tonę muzyki. I teraz tak mi pusto po prostu siedzieć, gadać do tej gry i nie mieć muzyki puszczonej w tle. This kinda sucks. Pamiętam, że kiedyś kombinowałem tak, jak nagrywałem chyba Minecrafta czy coś. Ej, bo teraz wiem, jak to robiłem.
Może bym tak zrobił znowu. W sensie są słuchawki jakieś, które mają wiele, wiele kanałów i są jakieś inne urządzenia, które dzielą na różne kanały poszczególne aplikacje. Ja takiego czegoś nie mam jeszcze, może kiedyś, ale rozwiązałem ten problem tak, że sobie łączyłem to jakąś toną kabli i wszystkiego. Każdy z dwójką urządzeń, komputer i coś jeszcze. I puszczałem sobie tak muzykę, ale w ten sposób, żebym słyszał ją w słuchawkach, ale żeby nic jej nie nagrywało w komputerze. Więc rozwiązanie jakieś to jest, ale teraz bym nie rozpraszało prawdopodobnie. Myślałem, że to jest zamknięte. Okej, dude. A na dole nie byłem. Oby tutaj był refill tej całej zupy, proszę. Bo inaczej będę trochę w dupie. Yes! A to jest to samo, to się po prostu łączy z tym. Okej.
I can't help but feel that I'm not the only one in my projection booth sometimes. It can get mighty dark some nights. But here's the part that really makes my mind swim. Every night, just as I'm picking up my coat.
On jest za mną, prawda? On jest za mną. Holy shit. On idzie na dół? Nie. On idzie do mnie. Oby się... O, da się tędy przejść, super, dobra. Jestem ocalony. Przez chwilę myślałem, że to jest ślepy zaułek i będę w dupie, ale okej, mam wszystko. Easy. Ja ostatnio nie potrafię ustawić światła w moim pokoju. Nie wiem, może to tylko ja jestem jakimś perfekcjonistą. Okej, teraz wygląda lepiej. W sensie więcej mi twarzy widać, I guess. A chyba o to w tym chodzi. Escape to leave, czyli mogę z tego wyjść, nie jestem w tym uwięziony. Tak jakby. Spoko. Dobrze wiedzieć. Ostatnio nie wiedziałem o tym i mi to kosztowało życie. Good boy. I kość na tym. Very doggy. I like.
So here's where the weird starts. I was mopping up some of Mr. Connor's spilled ink in that little room he called the laboratory. He can call the laboratory all he wants, but it used to be the employee coat closet. Anyway, there I was mopping. But that puddle, I'm telling you, it kept Or something. If these messes keep being like this, I'm out of here.
Holy shit. Co ja w zasadzie robię tym? No to wygląda, jakby miało jakieś szwy. Jest odgłos, jakbym bawił się cielskiem. W sensie fleshy sound. Tak. Jakbyście mięso wrzucali do wanny albo coś takiego. Actually, zrzucanie mięsa do wanny mi się kojarzy z jedną bardzo konkretną rzeczą. Mianowicie z Łezą. Łeza wie dlaczego. Muszę szybko biec, bo mógł mnie zajść od tyłu. Znalazłem jakiś klucz, which is nice. I przeszedłem dwa runy. Tutaj trzeba jeden klucz. Ok. Tutaj jest 3 na 5 kluczy, więc myślę, że te klucze są najważniejsze. Reszta to jest takie po prostu, żeby coś było do zbierania. Ale nie jestem pewien. Ja nie wiem. Nie wiem nic o tej grze. W zasadzie to będę szczery, ale nie czytałem też komentarzy odnośnie tej gry, więc za dużo to ja nie wiem. Dobry moment na czyszczenie okularów, Elek. Świetny. Po prostu bomba. Okej. No to lecimy. Dobrze, że ilość itemów się nie zwiększa, bo 6 to jest chyba taki sweet spot, bo inaczej to by było a bit too much. Po co to jest? Nie rozumiem. Tutaj tu musi coś być z tym związanego, coś głupiego. Na zasadzie coś tam się pewnego razu ruszy. Chyba. On tu idzie, prawda? Ja pierdolę. Dobra. To my biegniemy do szafki najpierw, żeby przestał mnie gonić. A potem spróbujemy na lewo, chyba że się tam wróci. Nie idź na lewo, idź do góry. Poszedł na lewo! No co on ma? What the fucking dick. Czy jeden poziom musi mieć coś schowanego, cokolwiek? Bo to by było sensowne, gdyby jeden poziom miał minimum jednej rzeczy schowanej w nim. Albo i nie miałoby sensu. Zastanawiam się nad tym od perspektywy, jak ja bym to zrobił. Jeżeli chcesz zwiększyć replayability, to chcesz, żeby tak jak najmniej było.
Ale to też nie ma sensu, bo może się gra po prostu znudzić i wtedy replayability ci nic nie da, jeżeli gra jest nudna. So I don't know. Okej, została mi ostatnia rzecz do znalezienia, to jest kostka. I dalej nic. Najpierw się tego łyknę. Sprawdzę górę, czy nie ma czegoś ukrytego, bo tak to będzie trochę zmarnowany run, bo przejść go przejdę, ale nic nie znajdę.
A person shouldn't live for their coffee break. You try having sappy songs playing all day in your head.
Nieważne. Okej. Zostały dwie rzeczy. Pewnie zasłoniłem kamerą, ale została jeszcze kość. Nie zebrałem tego. XD. Sobie stanę tutaj. Hej, Bendy. O, idzie. No niezła groza. W sensie, no po którymś razie to już nie jest takie. Z początku to był trochę spuk. A teraz to tak. Na koniec sprawdzimy te wszystkie rzeczy, które blokowaliśmy. Jeszcze raz lecę. Actually jestem bardzo ciekaw tej nowej gry z Bendiego, jaka będzie. W sensie pierwsza to była taka trochę amnezja. Ale miała fajną otoczkę do siebie. Jestem ciekaw, co zrobimy z dwójką. Czy to też będzie taki po prostu odgrzany kotlet, lepsza grafika, deep lore, czy... W sensie nie wiem, jakby ja nie chcę oceniać, bo wcale nie jest tak łatwo wymyślić, wiecie, całą fabułę, całe środowisko, całe otoczenie, całe wszystkie postacie, gameplay i zrobić to wszystko, tak? To nie jest aż takie proste. Ale ja tu siedzę bardziej z perspektywy osoby, która no sama próbuje coś tworzyć takiego, ale bardziej z perspektywy osoby, która gra w różne horrory, a raczej do jakiegoś czasu grałem w horrory, teraz tak średnio, ponieważ większość z nich po czasie is pretty fucking lame. Więc to, jak ja coś takiego mówię, to to nie jest na zasadzie, o Jezu, ujowa gra elo, nie? Wiecie, Welcome to the Game jest najbardziej takim, co się wyłamuje z obiegu, jak na moje.
Ale on jest za tłusty dla mnie. Ja obiecałem na streamie, czy chyba na streamie, albo gdzieś na odcinku, nie jestem pewien, że ja w tym roku Welcome to the Game 2 przejdę. Ale ja naprawdę tę grę próbowałem ruszyć i próbowałem z nią cokolwiek zrobić. I po pierwsze, it's pretty spooky, a po drugie, nie należy ona do łatwych. Jest ciężka w cholerę i wiecie, jak grasz takiego, załóżmy, nie wiem, jakąś strzelankę, to ogarniasz dość szybko, co robisz źle, no bo jak zrobisz coś źle, no to bardzo szybko giniesz, tak? A w Welcome to the Game jest mało hintów, że coś robisz źle. Jest mało. Okej, gdzie to wszystko może być? Jest mało sytuacji, w których generalnie możesz się dowiedzieć, co robisz źle i dowiadujesz się, jak po 40 minutach gameplayu po prostu giniesz, że coś jest nie tak, ale nie wiesz co. Plus RNG tam jest bardzo silne, więc yeah. Nie wiem, chcę to przejść, bo Welcome to the Game 2 wygląda jak naprawdę kozak gra, ale muszę się do tego zebrać. Ostatnio mi się w ogóle ciężko zbiera do gier. Dobra, krążę w kółko teraz, nie mogę znaleźć trzech rzeczy. Jak to się dzieje? All lost papers found. Ej, coś zrobiłem. Teraz się otworzyło przejście na dół, czy już było przed... Zaraz, okej. Czy to się otwiera po kolei, czy mi się wydaje? To może się otwierać po kolei, bo tego chyba nie było otwartego przedtem, prawda? I don't know. Ah, yes! Das Purny.
So here's where the weird starts. I was mopping up some of Mr. Connor's spilled ink in that little room called the laboratory. He can call the laboratory all he wants, but it used to be the employee coat closet. Anyway, there I was mopping. But that puddle, I'm telling you, it kept moving this way and that way, like it had the smarts or something. If these messes keep being like this, I'm out of here.
Te taśmy mogłyby trochę jednak dalszy zasięg mieć odsłuchu. Szczególnie biorąc pod uwagę, że za każdym razem, kiedy te taśmy grają, mają na sobie filtr takiej taśmy, to jeszcze wszystkie odgłosy szafek, picia i dzyń tych maszyn są tak głośne w porównaniu do tego, że się nie da wiele zrozumieć. Oh shit. Oh shit.
Okej. Chciałem sprawdzić najpierw, bo nie chciałem przerwać tej taśmy tak pi razy drzwi. Chciałem sprawdzić najpierw, co będzie po drodze w tamtą stronę, czy będą jeszcze jakieś znajdźki do tego i chciałem wrócić po to. Specjalnie to po to zostawiłem. Na szczęście udało mi się to zdobyć. Mimo tego, że zostałem zajsznięty od tyłu. Wiem, że to nie jest prawdziwe słowo. Spokojnie. I know. I know. Semi Doodles 9. Nie. Okej. Posłuchamy teraz tego. To będzie coś nowego, I guess. Chyba. Nie posłuchamy, bo mam za mały zasięg. Po co? <laughs> O! O! Mamy coś blokowane. Okej, guys, nie. Nagrywam pół godziny, to tutaj to utniemy, będzie krótszy odcinek, ale jutro zobaczymy, co jest za tamtymi drzwiami. Tylko aby to nie był koniec gry, bo nie blokowałem jeszcze wszystkiego, ale to by było dziwne. W sensie brakuje nam jeszcze jednego klucza do tego zamkniętego czegoś na 5 kluczy, więc I guess, że będzie spoko, nawet jakby tam było coś ten. Nie wiem, okej. Tyle, dzięki za obejrzenie, tak jak zawsze trzymajcie się, see you next time. Na razie.